Siemanko, z tej strony Mac oraz...
S- e, niedźwiedź.
No i prezentujemy wam drugi odcinek z serii Neverwinter.
Neverwinter.
Tak jest. Okej, no to lecimy do Żula Knoxa.
Znaleźliśmy się w końcu.
No, znaleźliśmy się.
Nawzajem.
Okej, to dawaj, ciśniemy do niego.
Eee, już momencik.
To nie tędy. Nie w tą stronę.
Nie, bo w tom.
Dobra.
Lol, tylko mogę zrobić tak dwa razy.
Jak miło dzisiaj filmik bez lagów. Tak jest.
Para, para, para. Ale podgłosiłem w końcu grę trochę, bo było cicho w tle.
Tak? Czekaj na mnie, ja też to zrobię.
I to ja tam idę powoli.
Ogólna głośność dam sobie na czterdzieści.
Ja, ja dałem tam na pięćdziesiąt pięć chyba.
Na czterdzieści.
Bo miałem na czterdzieści, bo yy, słabo słychać.
Okej. Gdzieś ty pobiegł?
No idę do tego typa, nie?
Do Żula Knoxa?
Tak.
A to dobrze.
Nową broń chyba dostanę teraz. Mam czekać, czy już gadać z nim?
Nie, nie gadaj, czekaj na mnie.
dwieście metrów ode mnie jesteś. Dobra.
Shrek.
Mati dwa. Nie, Mati jedenaście, czy albo Mati trzy dwa i... Tu, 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 tu. Dobra, gadam.
Gadaj, ja też gadam.
A no ale teraz czemu mam po angielsku? A,
O, skrzynka mi się otwarła.
mi też.
Jest, dostałem kulę.
What the fuck, odrzuciłem. O, mogę drugi raz, okej. Czekaj, ale dostałem nożyczki. Ale to jeden nóż czy dwa? O, i teraz muszę zobaczyć. To było... Nie. Moment, moment, moment. C chyba.
Dawaj, bo ja akceptowałem kolejny quest.
Yy, u niego? Ja jeszcze nie, czekaj.
No. To czekam na ciebie, dawaj.
No i teraz po polsku gadał.
N-par. Ta?
O i teraz już po angielsku, no. Dobra.
Może zna dwa języki.
Idziemy. O, ja wiem co teraz, co teraz dostaniemy. Kostium taki.
Ma, masz dwa style, sztylety dwa masz.
No tak, ale jeden jest słabszy. Bo muszę mieć dwa, a nie jeden.
Ta skrzy-, skrzynka też się otworzy.
No. Do widzenia.
Ej, no posuń się.
Skrzyneczka.
Moja skrzynia.
Broń się.
Jest.
Teraz się w to ubiorę. C, okay. Jak to było? <laughs>
Okej, ubrałem.
Ja nie.
I gdzie teraz?
Gdzie to się ubiera w ogóle?
Dwa razy kliknij na to.
No, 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 dobra, dobra, ale to była taka...
C naciśnij.
Dobrze, ale coś... Mm, to było...
Nie wiem jak ty, ja znowu.
Dobra. Mniejsza to. A gdzie ja mam iść? A, tam.
Ja do Knoxa poszedłem. Kradzież korony.
Ja to fajnie.
Muszę iść do krypty.
Włączyłeś ten? Czas?
Nie, nie włączyłem.
No okej.
To czekaj.
O, pas zostanę. Dobra, też muszę iść gdzieś.
Mniej więcej odliczając, czekaj chwilę, włączę czas.
Tam. O, ja się napiję herbaty, nie?
Dobra, no to gdzie ty jesteś? A tutaj. A ja się napiję wody, czekaj na mnie.
A wiesz, że będziemy mieć <clears throat> taką misję, że będziemy musieli yy, walczyć P V P z typami. pięć na pięć.
Myślę, że ja z tobą.
Nie. Ja czekam tu koło bramy, czy wchodzić bez ciebie.
Nie, nie wchodź. Co ty?
A razem będziemy?
Bez... No będziemy, jesteśmy w party.
To ja wbijam. Twoja drużyna. Aha, szybko. Nie wiem, akcept albo coś. No, wciśnij F. Okej.
Okej. <laughs> Okay. W tym samym czasie, okej. O, jesteśmy razem, tak jest.
Okay. Otwieraj mi bramę, nie gadaj.
A dobra, mi też otworzył. Ty, to musi, my możemy we dwóch bić i wszystko robić.
No tak.
Cudowna gierka.
No, otwieraj mi. O.
Łata, dobra, lejemy.
Czemu się na mnie rzucają znowu?
Nie mam pojęcia. Czy golda trzeba z...
Ty bij z tych z daleka, co nawalałem, a ja z tych co z bliska. O kurde, tu pro. Po pięćdziesiąt z krytyka? Jak miło. Tam nic nie ma do wzięcia?
Czy... Właśnie szukam, bo...
Nie wiem, ja tu chyba coś będzie, jak się nie mylę.
Tak, i mi... czekaj na mnie, co tak do przodu lecisz.
A nakurwiam.
Patrz, a woda! <laughs> Jak poleciał. Dobra. Moje złoto. O, też dostaję.
O, tego mogę użyć.
Nie możesz.
Mogę. Okej.
Jaka pała.
No bo to yy, <laughs> in, mam inną postać niż ty i tam jakieś inne umiejętności albo coś.
A ja nie mogłem tego, jak grałem pierwszy raz, zobaczyć, co to za gra.
A kim grałeś? Magiem.
Magiem.
No właśnie, mag nie może.
A ty kim? Orkiem grasz?
Nie, ja grałem oszustem.
No dlatego jesteś złodziej. No oddaj to.
O, tego nie mogę. Tego nie mogę.
Może ja mogę? Też nie mogę.
Gincie.
No jaka pała.
Zestaw jakiś. Co to jest? Mam to wziąć? Okej.
No bez jaj! Wszystko żeś mi ukradł.
Ale tobie chyba też zaliczam. O! Obrońca. Bij pierw tych małych może. Czekaj, ja mu...
Ja go zamrożę.
Ja mu skuzarypę. Za to coś. A jak będziesz miał itemki dla mnie, to mi dawaj, ja będę dla, dla ciebie dawał. Okej?
O, mam szatę nową.
No ja nic nie mam. Dla ciebie. <laughs>
A jak tu się itemki daje?
No dajesz na postać F na przykład na mnie. I handel.
I handel. A.
Oni są łatwi. Okej.
A kim ty grasz?
To ma skrzynię, bierz, żeby nie było. Ja grałem oszustem, ja idę tam załatwić.
Dobra. To lecimy po jednej skrzyni, mówisz?
No, spoko.
Okej.
Ale tu teraz będzie chyba taki mini boss, albo mi się wydaje.
Żeś nie wziął... Gdzieś tu będzie, no będzie.
Wiesz? No już widzę czarodzieja.
Aj, to też łatwe, jak obrońca. A, tu się zapomniałem, że tu się skakać da.
Okej. Czekaj, tam chyba coś będzie. A weź... Ja go skuzarypię.
Z Q.
Ej, nie tra- o, trafiłem, okej.
Okej.
Mm, kasa tylko. Czekaj, tu coś jest.
Ja, jaka kasa? Tu itemy masz, poty.
Eee, czekaj, do typa.
O, dzięki, zabójczy pas.
Jak? Czekaj, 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 czekaj.
No, zo... O, skrzynka.
Gdzie? Nie ma. Mogę?
Czekaj, bo już dałem. O Jezu, ile rzeczy.
A to jakieś do ulepszenia albo coś. O, książka. Muszę to wziąć.
Tutaj pergamin leży.
Okej. Czekaj, czekaj, bo tam chyba coś jest, no. Para, pa, pa, pa.
Co? Tu nic nie ma.
Ła, jest coś. A to coś, a to nie dla mnie. To chyba może tylko mak. Yy, pfu, kapłan. Yy.
Czekaj na mnie.
Idę się uleczyć.
Ja też.
Ej, tu gościu jest?
Czym ty rzucasz?
Nożami.
Boże, ile ich.
Dobra, ja ich ro rozwalę szybko.
A ja idę się uleczyć.
No i zostaw mnie samego, no najlepiej.
No.
O, mieczyk. Nie dla mnie, fuck.
Patrz, gdzie stoję, ej.
Mamy już ile?
Jestem twym władcą i panem. Klękaj u moich stóp.
Nie.
<laughs>
Co to jest? Dla kogo? Aha, dwuręczny, dobra.
Avada Kedavra. Gdzie teraz? O.
Idź. Yy, mogę to, czy ty?
Ty możesz, bo ty jesteś złodziejem.
Tak, ja mogę.
Okej. Co to było? Co ty chciałeś?
Handluj.
Ale co ty chciałeś mi dawać?
Patrz. Nie, nic, patrzyłem, jak to działa.
A. Bierz hajs.
Okej, ogarniemy tą kryptę. No i git.
Ale coś tu było. Buty chyba dla mnie, no. Okej, o wiele lepsze.
O, leży zbroja jakaś chyba. Nie. To jakiś kufer.
E, tu żołnierz jest. Dobra, używam ulta.
Po co?
Tak o.
Co to było?
Ult.
Lol, jaki ninja.
O. Czekaj. To jest dla... Mam broń.
Hmm, dobra, lecimy dalej.
Nic tutaj nie ma? A.
Oj, oj, oj. Dobra. Lecimy.
Eee. O, dostałem coś. Zabójstwa.
Jo, ziomy.
O kurde, ile ich jest. A, już nie mam sztyletów. E, no chciałem go zabić. Dobra, tu wyskocz nam, wiedziałem.
Lol, co to było?
Nic, nic. Okej, skrzynia.
Zrobiłeś? Dobra, otwieraj skrzynkę.
Hmm, miksturka. Okej.
Tu też coś jest, to idę zobaczyć. Fuck, wszystko, religia, ten nic nie ma dla mnie.
E, tam jest dla kogo?
Dla kapłana. Pa, jak podkręcam. O, zabójca szkieletów jeden. Zabij pięćdziesiąt szkieletów.
To już miałem tu właśnie.
Ile złota?
Ja mam trzydzieści dziewięć tylko.
Ja osiemdziesiąt osiem.
Mogę to? Mogę.
Co to jest?
Nie wiem, jakieś tam itemki, nie wiem. Po co, ale okej.
O, co to leży coś? Mniejsza, mniejsza mikstura leczenia.
Jedę w lewo, ty idź w prawo. Się spotkamy tam.
Dobra, to ale będzie teamfight.
What the fuck, chodź tu.
O, są.
Dobra, zginęli mnie. O, kasa. A jak ja zbieram kasę, ty też dostajesz, czy nie?
Ta.
Mhm. O. Ognicho. Pierwszy.
Nie, ja chcę być władcą. Lol.
Ej, czekaj na mnie. O, jest, jesteśmy władcami tego świata.
Klękaj. Umiem salto zrobić, ty nie umiesz.
Jak się robi salto?
No ja mam... Taką... Ui, panterkę, o.
Jak to się robi?
No shiftem, każdy ma inne.
O, w dupę.
Kradną!
Będzie...
Oglądamy.
To się samo ogląda.
Aha. Tam jest ten, boss.
Okej, u mnie się skończyło już.
Mhm. Czekaj, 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 czekaj. Tu będą jakieś tam... O, ach.
Czekaj, ja... O! Żyję! Guardian of the Nine.
Dobra, idę mu nakurwić.
Idę.
Zamroź go. O Boże, ile on już został. Pa. O chuj.
Ty, no nie mogę go... Ej, co... Co jest?
Co?
Nie mogę w niego nawalać.
Dobra, ja go wezmę na siebie. Q!
Dobra, to bij.
A teraz z daleka.
Okej.
Giniesz.
Umarł.
Mhm.
Jaki teleport? O, coś leży. Buty zręczności.
Dla.
To tam jest? Tam.
Ej, tu skrzynia jest. Chodź. Nie chcesz skrzyni? To nie.
O, skrzynia jest.
To ja otwieram. E, kasa i miksturki. A ty już wyszedłeś?
Nie.
Co tam w skrzyni?
Czekaj, bo nie wiem, który lepszy pas? dwadzieścia osiem maksymalna liczba punktów wytrzymałości, czy minus pięć uderzenie krytyczne? Czy na odwrót?
Minus pięć? No nie wiem, stary.
Plus pięć krytyk? Ja wolę z krytykiem.
Czekaj, co to mi pas, pas dodaje?
Łotrzyk oszust, ty jesteś?
A, mam. Tak.
To dam ci coś.
Mhm.
Jak to się robi?
No i musisz go... Yy, przesunąć?
O, jest.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ruchu, broń. Nie, mi się nie przydadzą. Mam inne.
No. Nie chcesz butów?
Mm.
Ty gnoju, to ja to wywalam. Albo nie, sprzedam później.
U, w dupę.
Na zdrowie.
Dziękuję. Idziemy dalej.
Stary, nie mogłem strzelać w tego śmiercionośnego typa.
Tak, potem będzie dopiero jadka. Mm-hmm.
Potem jadka.
E, to już wychodzimy, okej. Co to jest ta aktywacja, lol? Trzeba czekać? What the fuck?
Lol.
Czemu?
A nie mam poje- nie mam pojęcia, ci powiem.
To powinno być, że jak ty akceptujesz, to od razu wychodzimy, no ale okej.
Lol, i co teraz? Do Knoxa czy do kogo?
No, no tak. Chyba, tak? No tak.
Co to jest?
Co?
Kamień wró... Co to jest?
Gdzie ty jesteś?
Kamień jakiś nacisnąłem.
Ale fajne, ty. Gdzie ty jesteś?
No ja idę do tego typa. Już jestem.
A, widzę cię. Patrz.
Gdzie ty jesteś?
Zaraz zeskoczę z nieba.
Aha, tam jesteś. A tu. Jaki kamień?
Witaj swojego pana.
Nie. Mhm. Jeszcze jedną misję?
Tak.
O, szkielety. What the fuck, od piątego levela. Elegancko. Co mamy teraz robić? Mm.
E, już ci mówię.
Iść gdzieś.
Posłuchaj złodziejkę o imieniu Honor, ukrywa się w ruinach budynku stojącego naprzeciwko tawerny pod dryfującym drewnem w enklawie Protektora.
Aha, już wiem gdzie, już wiem gdzie.
Ja też wiem. Czekaj na mnie, co ty tak do przodu wysunąłeś?
Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
Czekaj, czekaj, patrz, patrz. Gdzie ty jesteś?
Patrz, lol.
Ej, patrz, patrz. Da się? Kurde.
Ej, właśnie, o to chodziło, patrz. Naciśnij sobie F przy tym.
A wiem, odkrytałem miasto ci pokazuję. Dobra. Kurde, nie da się. Pa a patrz na mnie, zrobię panterkę. What the fuck? I na skróty. To tędy? Nie tędy. Ta.
Niezbędne zaopatrzenie.
Nie, nie tędy.
Akceptuj. No i co? Gdzie ja mam teraz iść?
Aha, tu mam iść.
Aha, zanieść to. Tak.
Nie, bo mamy dwie misje aktywne.
J.
Gdzie ty jesteś? A ty za mną jesteś, lol.
Ja, ja szukam, gdzie jest targowisko. Aha, tam. To tam.
Ja idę tam.
Ja też. Tylko gdzie ty jesteś? A dobra, widzę cię.
Daleko.
Czekaj na mnie, dwieście metrów jesteś. Gnoju. Ciśnie sam do przodu.
Pobawimy się w Slendera.
Dawaj. O, karteczka. What the fuck? <laughs> Dobra, moje zaopatrzenie będzie.
Mm.
Chodź tu.
Pijaczka.
Okej.
Aha, tu! Ty też?
Czekaj, opchnę mu te.
Weź wszystko.
Co to jest? A, piwo.
Bier... Jakie piwo? Ty pijaku.
Sprzedaj. I coś jeszcze sprzedam?
Okej.
Ten pasek.
Jeszcze muszę dwa.
Zakończono.
Okej. I jeszcze jedno.
Gdzie tu pisz, gdzie tu piszę, ile mam kasy?
A daj na I i tam masz.
A, mam.
Ja mam jednego srebrnika.
Ja mam, ja mam dwa srebrne... Co to jest? Nie chciałem tego.
Dobra, ja idę oddać już to.
Czekaj, no jaka pała?
Nie, czekaj. Dobra, to czekam i poczekaj. Może zrobimy to pod ruinami, hm?
No to chwila. Czekaj.
I po drodze to oddamy jakoś. No to tu mam. Nie wiem.
Gdzie ty jesteś? O niedźwiedź, okej.
A ty gdzie?
Ile masz tej kasy?
Yy, jeden osiemdziesiąt.
Ja dwa dwadzieścia jeden.
Bo sprzedałeś itemy.
A gdzie, gdzie tu masz?
Misio!
Ło, co ty zrobiłeś?
<laughs> Co to było?
<laughs> O!
Pa, misio!
Mogę na niego usiąść?
Misio! Zabijcie. <laughs> Dobra, chodź.
Dobra.
Konik!
Kuń.
Kuń! To jest ten, jak to było? My Little Pony?
Opancerzony.
Tak?
My Little Pony. No, my, My Little Pony.
No.
T R dziewięć. Co on tu pisze? Czekaj na mnie, gdzie ty jesteś?
No idę tam, widzę, że jesteś z tyłu. Drzewko, jakie siwe, pokręcone.
Ej, dawaj oddamy to.
A to tu trzeba? A to tu idziemy.
Nie. Tu jest ta tawerna.
Trzeba do chaty wbić. Wjazd na chatę. A i znowu aktywacja, no ja pier... Hmm.
Aktywacja skilla tu jest. Wybuch poziom master. Ole, co to było? Okej, trzeba zanieść na górę.
Aha, to na, to na dół, a ja na górę od razu lecę.
No musisz na górę, ale nie teraz.
O, w dupę.
Okej.
Ukończono.
Ja też.
Ale nie, nawet nie gadałem z nim, a mi już pisał, że ukończono.
Sorry for my little deception, but the soldiers you saved on the bridge wanted this to be a surprise.
Okej. dwa dwadzieścia dwa.
I want to thank you again on their behalf.
Aktywacja, chodź tu.
No już.
Without your heroic actions on the bridge, many of these soldiers would not have survived.
Oh, Jesus.
Now, grab a tankard and share a drink with
Okej. Fajne to, nie? Takie pole się uruchamia.
No. <laughs>
I lecimy. Mi klawiatura nogi przygniata. Oła.
Okej.
Dobra, to teraz lecimy do tych ruin.
Mhm.
Zmoczy, zmoczonych jąder.
Tak. <laughs> Ja wiem.
Let's go. Tutaj też będą bossy, co nie?
E, tak. Okej, ognisko na początku. Gincie. I będziemy mieć potem piąty level. Bo ty dostaniesz kulkę wujka Alfreda. What the fuck? Widziałeś to?
<laughs> Lol, ale we mnie strzelają. Pies mi tu szczeka, zaraz go kopnę w dupę.
Nie mogę.
A ja? O, mogę. W końcu.
W końcu. <laughs> Okej, tu będzie obrońca.
Jaki?
No taki, nie wiem, mini bossik może tak powiedzieć.
Dobra. Pomogłem ci z daleka.
O, o, ja mu wszystko zabrałem. Piąty, what the fuck.
Piąty level.
Natura, no. Czekaj.
Aj, nie jestem miłośnikiem natury, nie mogę tego zebrać.
O, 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 okej, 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 okej. Weźmiemy.
O, o magik.
A, ja mogę wziąć inne ciosy. A, ale żem, żem to zrypał. O, czekaj, czekaj.
Yy, nic ciekawego. Okej. Okay. Mów mi, że tam się bijesz.
Nie za... I dead.
A jednak, o, skrzynka. Dla mnie czy twoja?
Ty brałeś w krypcie ostatnią skrzynkę.
Dobra, teraz ty. Okej, obrońca? Nie. Nie, znowu magik będzie. Co tam było ciekawego?
Golda trzeba. A jakieś ulepszacze, czy nie wiem co to jest.
Okej. Okay. O, to już boss? What the fuck? Jezu, jak on traci H P. O.
Gotowe.
Co to jest? Czekaj.
O, skrzynia.
Czekaj, znajdę skrzynię. Chcę sobie od, od razu to założyć. Nie, moment, moment, moment. U.
O, zobacz co nowego.
Momencik. Jak kwipunek to C, a nie.
Hmm.
Okej.
Okej.
Okej, mam to lepsze.
Aj, to ta skrzynka.
Tam coś jeszcze jest. Nie mogę.
Gdzie tu trzeba wyjść teraz? Tutaj.
No, tutaj. Coś jeszcze będziemy nagrywać, czy nie?
Nie no, to chyba wszystko. Choć odcinek będzie miał, powiem ci szczerze, niecałe dwadzieścia minut.
Mm. Jeszcze jedną robimy, dawaj.
Dobra, czekaj, bo trzeba do tawerny iść.
Mm.
Pod dryfującym jądrem.
Ty jesteś za mną. Widzę, sto metrów.
Co? Gdzie ty pobiegłeś?
No. A gdzie mam iść?
Chodź tu, idioto, tu jest ta tawerna.
A, mi się porypało, że do tego typa mam iść. Aj.
Boże, ten tam poleciał, ja czekam tutaj z moim fioletowym skillem.
Ta, dildem chyba.
Twoim.
Nie, nie, nie.
Gdzie ty ska skaczesz jak małpa?
Ha, ha, ha.
Hmm, i udajesz, jak miło.
Na górę?
Nie, musimy stąd wyjść. Patrz, ukończono. We, we wszedłem tu i ukończono coś. Chodź.
A mi nic nie pisze. Wróć do sierżanta Knoxa. Mówiłem. To dobrze szedłem.
Ukończ. Ale tu jest ukończ niezbędne zaopatrzenie. To o co chodzi?
To ty może masz. Nie wiem.
Jak ja ukończyłem.
Ja mam iść do Knoxa, ale...
No a mi tu czekaj.
No o, no i mam iść tam.
To czekaj, ja idę tutaj.
Ale musimy razem wejść.
Aha, to chodź tu.
Pogadaj tam, Boże. Kaleko.
Ty pog pogańska dziewico.
Zabiję cię. Chcesz coś innego już mówić? Nie wiem, gadaj z tą. Z tą pogadaj albo z tym kolesiem. Co ty masz?
Idę z tym kolesiem. O, no.
O, miksturki za jednego srebrnika, what the fuck. To ci sprzedam beach.
To. I to.
O dobra, teraz misja ukończona.
Nie gadałeś z typem.
Gadałem. Kapral jakiś tam.
Dobra. Dziękuję za handel.
Co zrobiłeś?
Sprzedałem. dwa dziewięćdziesiąt.
Czekaj, też coś sprzedam.
To nie fair, masz więcej ode mnie hajsu.
Yy, to selne.
Sprzedam. A nie, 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 nie.
List do Gotwana. To mi się przyda, to mi się przyda.
Zasoby profesji jakieś.
Co to jest? Anuluj.
Mogę posprzedawać to. Wow, jeden za dwa pięćdziesiąt?
trzy czternaście.
Jeden za... Jeden... Nieźle.
Za dwa pięćdziesiąt to ty kupisz chipsy w Biedronce.
Nie.
Jak nie? Za dwa dziewiętnaście.
Za dwa. Za złoty nawet dwanaście mogę kupić.
Złoty ile?
dwanaście.
Gdzie ty? Nie tutaj chyba poszedłeś.
Do Knoxa.
Wyświetl. Ej, czemu jak gram z tobą... O, jest ta dróżka, okej.
No.
A mi się ona wcześniej... O, bufu, patrz, cofnij się szybko. Stoję koło bufu. <laughs> Hej, dawaj kiszemy.
Nie. To złodziej... To oszust? Dobra, chodź.
Aj, nie mogę.
O.
Muszę coś...
I Samu też zrobił sobie teraz tego. Yy, oszusta.
Zgapił od ciebie.
Tak.
Obejrzał twój odcinek i od razu...
No jasne.
Fucking off! Kurde, ale ten niedźwiedź jest dobry. Muszę też zagrać oszustem.
A widziałeś ten? Gis, y, Gimpera na Roya?
No, <laughs> na Roja widziałem. Ja nie mogę. To było ostre.
A wszyscy taką spinę mają z tego, Boże. On to dla bazy, a on...
I tak jest. Rojo jest lepszy.
No tak, ale on to dla bazy disuje go, nie? A oni już...
Kukiego, ja, ale jak Kukiego M D-sował, to nie było dla bazy.
Jak nie?
Protectors on plane.
Dobra, ukończono.
Unbo unboxing, i tak unboxing mieszkania wymiata.
Gothron's gone into Black Lake District.
Ej, co to? Jakaś łatwa misja chyba.
That's going to be trouble. Black Lake District is a mess. I'm not just talking about the
No fuck off.
Pogoń za koroną.
sludge on the lake. The Nasher rebels are openly defying Lord Neverember's rule and are attacking anyone who won't swear loyalty to their
No to gonimy.
Czyżbyśmy mieli się udać do nowego miasta?
leader, Karzoug. Meet with Private Hothran Falwyn.
Nie mam pojęcia.
Gothron is still in Black Lake.
Wiem, że idę po śladzie.
Hothran will know about it.
Nie!
Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz?
No, po śladach.
Ja mam tutaj.
Ta.
No.
A ja mam po śladach.
Mm.
To chodź za mną, bo ja nie przejdę bez ciebie.
No ale gdzie ty jesteś, człowieku?
Naciśnij J. Zobacz, jaką masz misję.
Pogoń za koroną. A ty?
O, musimy pogadać z nią w czarnym stawie.
Gdzie ty jesteś? O, bufu! Gdzie ty jesteś?
No chodź tu. No masz mnie na mapie.
Jestem przy drugiej bramie, człowieku. Chyba.
To chodź do tej. Ja cię widzę. Niedźwiedź, trzysta siedemdziesiąt cztery.
Czekaj. C, jak to było znajomi? O?
Ty się na... Chodź tu, idioto głupi.
Nie.
Nie widzisz mnie na mapie?
Nie.
O. No tak, nie.
O, widzę cię. No to chodź tutaj, mamy bliżej bramę.
Ale do... A no tak.
Geniusz.
Ale do tamtej mnie prowadziło.
Widzisz? Ja mam cheaty.
Boże, ktoś mi się tu kręci po chacie cały czas.
Pies.
No pies. Co jest?
Okej.
Nie chciałem tego.
Co?
Jak ty tu przeszłeś?
Normalnie.
Czar czarny sta. To gadamy z nią i kończymy odcinek, a kolejne misje w kolejnym odcinku, co nie?
Nie. <laughs>
Hmm. Kto jak woli, ja kończę, tylko z nią pogadam.
Czekaj, czekaj, ukończ. I weźmiemy to zadanie sobie mieć.
Our best hope for finding Karzoug and the Stolen Crown lies in Parnassus.
Okej, to daję go, albo nie.
Ale czekaj, tu jeszcze mamy. Chodź.
Took part of the theft.
Tam są jeszcze.
Nie, to ja, to w następnym odcinku zrobimy tę misję.
Ale pogadać tylko.
No w dupę, okej.
Lubisz?
Nie, nie lubię.
Okej. Ja sobie tu wbiję, dokładnie.
Okej, to wszystko. Gdzie jesteś?
Tutaj. Na górze.
O!
Da się tu wbić? Wyskoczę.
Koksełe, wyłącz się. Koksełe, chodź tu, pożegnamy się.
Da tu się przybliżenie robić? Nie da się.
Nie da się. A więc dziękujemy za oglądanie drugiego odcinka z Neverwinter.
Tak.
I obydwoje zapraszamy do lajkowania, subskrybowania i komentowania naszych kanałów, bo to duża dawka emocji i jajec, co nie?
O, oczywiście. <laughs> Tak.
Tak. Okej, no to to by było na tyle. Dzięki i oczekujcie kolejnego odcinka. Cześć!
Siema.